Hej, hej, witajcie. Ja jestem generałek, a to przygody Roberta w grze Mount & Blade Warband. Zaczynamy w tym samym miejscu co poprzednio, a w poprzednio stoczyliśmy walkę, bardzo wyrównaną, bardzo klimatyczną walkę z Jarlem Haedą bodajże. Tak, Jarl Haeda w okolicy wioski Rizi, która niestety jest aktualnie plądrowana przez sojuszników Roberta. No, po co mieszać do tego mieszkańców? Nie wiem, <coughs> ale na horyzoncie pojawia się kolejne zagrożenie, czyli Jarl Bulba w sile 55 żołnierzy. Oczywiście jest to siła, z którą być może dalibyśmy sobie radę, gdyby Robert nie miał rannych. Niestety tylko 35 żołnierzy jest zdolnych do walki, ale cóż to? Czyżby? Nie. I tak uciekł. Niestety Jarl Bulba uciekł. Czym więc możemy się zająć teraz? Musimy osłabić jak najbardziej Rodoków. Co ja gadam, Rodoków. <laughs> Nie, Rodoków chcemy wzmocnić. Musimy jak najbardziej osłabić możliwie Nordów, którzy dysponują dużymi siłami, ale teraz walczą na dwóch niemalże frontach. Okej, tutaj czy będziemy mogli wspomóc? Tak, możemy wspomóc siły swadiańskie w walce z Jarlem Knudarem. Jest ciemno, jest mgła. Niezbyt fajnie. No ale naprzód. Robert jeszcze nie wylizał ran z poprzedniej bitwy. Ale trudno. Chyba sobie poradzi, no w końcu to Robert. On zawsze sobie radzi. Okej. Gdzie jest przeciwnik? Nic nie widać, nic nie widać. Gdzie jesteś, przeciwniku mój? O, dzień dobry. Rzucają, rzucają, rzucają. A rzucają oszczepami, więc <coughs> to może być niebezpieczne. Okej. Ło! Ale kawaleria. Naprawdę. Imponujące naprawdę kawaleria Swadian. Tutaj możemy widzieć rozstawiające się do szarży. Tylko że nie chcę tej szarży wykonać, tak więc wykorzystamy odwrócenie uwagi. Robert bije się przeciwników, ciachając na lewo i prawo swoim dwuręcznym mieczem.
Okej. Jarl Knudar już padł. Teraz wystarczy wykończyć resztę. No, oczywiście to nie jest bitwa, którą możemy w zasadzie przegrać. No ale warto wspomóc. Może te rany, te nie... Może inaczej, jakby to powiedzieć, te spory może trochę polepszyć nasze relacje z Swadianami, bo w końcu mamy z nimi pokój. O! Jarl Knudar dołącza do naszych jeńców, do jeńców Roberta, tak więc powinniśmy się z tego bardzo, bardzo cieszyć. Co prawda mamy więcej więźniów, ale to chyba nie szkodzi. <coughs> No więc w sumie można powiedzieć, że aktualnie no sprzymierzyliśmy się z dawnymi wrogami, z Swadianami, co mnie bardzo, bardzo, bardzo cieszy. Mimo że no, było między nami wiele, wiele wrogości. O, książę Reland wzywa Roberta do siebie. Dobrze, tak więc ruszamy teraz na szczęście. Rejony Swadii nie są już dla nas niebezpieczne, niebezpieczne dla Roberta. To jest książę Foodraim. Zapytajmy się go, a tu jest książę Reland, dobrze. Książę Relandzie, przybyliśmy się. <coughs> To było wspaniałe zwycięstwo nad Jarl... Jarl Logarson skamlał o litość, prawda? To był prawdziwy zaszczyt walczyć u twego boku, panie. A, dziękuję. Mamy ze sobie oczywiście ze sobą kompanię twardych żołnierzy. Mamy podążać za księciem Relandem. Co zrobimy? Fajnie by było, gdyby książę Reland ruszył w kierunku Suno, ewentualnie Velucci. Ale najwyraźniej nie. Jedyne, co mogę założyć, to to, że... Założyć. Naszym najprawdopodobnym, to nie ma sensu, najbardziej prawdopodobnym celem jest Uxkhal, który niedawno zostało zdobyte przez Nordów niestety. Dlaczego nie wziąłem tamtego zadania? Ano dlatego, że zadanie z bydłem jest bardzo, bardzo, bardzo wkurzające. <coughs> Polega ono na tym, że mamy zdobyć tam właśnie 7 sztuk bydła i zaprowadzić je w okolice armii. Problem polega na tym, żeby to zrobić, trzeba byłoby najpierw znaleźć wioskę i tej wiosce bydło zabrać, co oczywiście jest rzeczą niedopuszczalną dla Roberta. Ale jednak ruszamy w kierunku Uxkhal. Niestety zostaliśmy zauważeni przez Jareka. Posiłki już przybywają rodockie, sam król chyba za nami rusza, tak dokładnie. Towarzyszy nam sam król.
Nie, książę Rolandzie, nie pomogę. Robert ci nie pomoże, jeśli chodzi o bydło. Miejmy nadzieję, że kontrofensywa Nordów, kontratak nie przybędzie tutaj w ostatnim momencie. Może to złe słowo, że po prostu nie pokrzyżuje nam planów, że odzyskamy to Uxkhal, który w sumie dysponuje dużą ilością żołnierzy, 256 dokładnie. Ale myślę, że sobie poradzimy. To jest taka siła, z którą myślę, że sobie damy radę. Będę musiał pamiętać, żeby wyposażyć Roberta w kuszę oblężniczą jego, która na pewno się przyda. No i miejmy nadzieję, że Nordowie będą zbyt zajęci Swadianami i pozwoli nam to odzyskać Uxkhal, bo w zasadzie jeśli stracimy Uxkhal, to walka, wojna ze Swadianami wyszłaby całkowicie na zero. Byłaby całkowicie bezsensowna, ponieważ już straciliśmy Praven, straciliśmy Uxkhal, co jakby przez co Królestwo Rodoku jest w praktyce w tym samym stanie, co na początku przed przybyciem Roberta do Caldarii. A tego nie chcemy, skoro Robert jest już teraz wasalem Rodoków, no to fajnie by było, gdyby te państwo cały czas się rozwijało, stawało się coraz bardziej potężniejsze. Swoją drogą, dzisiaj dzień, w którym nagrywam, to jest zakończenie roku jest. Wakacje się zaczęły, jak tam? Mam nadzieję, że będziecie się dobrze bawić w te wakacje, życzę wam tego. Bądźcie bezpieczni. Dobra, to głupio zabrzmiało. Po prostu pamiętajcie o bezpieczeństwie, ale bawcie się równie dobrze. No i mamy, moi drodzy, atak na Uxkhal. Zakończyliśmy oblężenie, znaczy <clears throat> szturm, to jest lepsze słowo. Szturm na Uxkhal. Tak więc oczywiście, Robercie, proszę bardzo, oto twoja nowa kusza oblężnicza. Kolejna sztuka bełtów. No i co? Atakujemy. Oczywiście dołączymy do następnego szturmu. No i ruszamy. Już to miejsce raz zdobyliśmy. Zdobędziemy je po raz drugi. O, nie trafiłem. Przepraszam. Dobra, teraz umrzesz. Dobrze. Pierwsze zabójstwo na koncie Roberta. Coś niezbyt celne się wydaje ta kusza.
Okej, teraz trafiliśmy niestety. Strzał nie był śmiertelny, ale trudno, poradzimy z tym. Następny będzie. O, teraz chybiliśmy niestety. Dobrze, Robercie, celuj, strzelaj. Nie spiesz się. Ej, no, ale to już powinno było trafić. Coś nam kiepsko idzie dzisiaj. Goddammit. Oddziały rodockie powoli spinają się po drabinie. O, teraz umierasz. <clears throat> Dobrze, teraz z tego spróbujemy ustrzelić. Trafiony, ale nie zabity. No dobrze, poprawimy to teraz. No, cholera by to, naprawdę. Powinno to trafić. Dlaczego nie trafiło? Co jest? To już jest dziwne, dobra. Wytrzymali niestety są ci nordycy łucznicy. Ale w końcu to Nordowie, oni zawsze byli twardym narodem, znanym ze swej wojowniczości. No, może nie są to najlepsi łucznicy, ale na pewno są to osoby wytrzymali, prawdziwie chrobrzy chłopi. <clears throat> Chłopi może to złe słowo. <clears throat> Przepraszam bardzo was <clears throat> za to moje pokaszliwanie. Ale no, coś cały czas się ten mnie kaszel trzyma od dłuższego czasu. Nie mam pojęcia, co z tym zrobić. No w teorii to już powinno sobie pójść, ale nie chcę. <clears throat> No, wychyl, wychyl główkę. Dobra, stąd raczej nic nie, Robert nie trafi, dlatego przeniesiemy się tutaj. No, tędy się nie da. Może tędy? Nie będzie tędy. Efekt jest ten sam, tak więc trochę oflankujmy tutaj tych strzelców. Nie ma co się, Robert, pchać tam, ponieważ najzwyczajniej w świecie, no, nic i tak tam nie pomoże. Takie jest niestety zadanie żołnierzy, żeby w takich oblężeniach zginąć. Okej. Dlatego Robert robi wszystko, co może, by te straty ograniczyć poprzez zdejmowanie to słowo może, no, zestrzeliwywanie wrogich łuczników, gdziekolwiek by się nie znajdowali. Okej. No, słaby strzał niestety. Trafienie, ale niestety niewiele zrobiło.
Teraz pytanie brzmi, gdzie są przeciwnicy? Coś tam się rusza na blankach, ale to chyba nic. Ciężko cokolwiek dostrzec. O! Ładny strzał, Robercie, doskonale. Tutaj też. Sądziłem, że trafi w głowę. Że Robert trafi w głowę, ale... No chodźcie, chodźcie. <clears throat> Okej. Znaleźliśmy na to jakiś koncept. Tutaj chyba się zasłoni tarczą ktoś. Niestety. Ale trudno. Uważajcie na Roberta. Ta kusza jednak się sprawdza. Co prawda nie jest tak celna jak poprzednia, przynajmniej tak mi się wydaje. Ale na pewno ma siłę, bardzo dużą siłę ognia. Pozwala co słabsze jednostki zabijać jednym strzałem. To jest oczywiście rzeczą bardzo, bardzo dobrą, ponieważ nie musimy marnować amunicji. No i chybienie niestety. Kto pomyślał, żeby ustawić tutaj tylko jedną drabinę? Nie wiem. Swoją drogą szykuje się Banner Lord, oblężenia w Banner Lordzie. Ach. Szykują się o wiele ciekawiej niż w takim zwyczajnym Warbandzie. Ponieważ jak widać, to jest zwykłe wbieganie po drabinie, czasem po wieży oblężniczej. Ale w Bannerlordzie to się już zmieni, ponieważ z tego co widziałem, to no, na gameplayach to mamy tam tarany, wszelkiego rodzaju katapulty i inne rzeczy, co na pewno urozmaici niezwykle rozgrywkę, no chociażby dlatego, że no w sumie Warband taki podstawowy jest, niektórzy twierdzą, że nudny, ja się przy nim bawię nieźle. Naprawdę, naprawdę potrafię przy nim się w zasadzie bawić bardzo dobrze, tylko po pewnym czasie to już się robi bardzo powtarzalne. Jak widać, powiedzmy te oblężenie Uxkhal no nie jest tak śmieszne jak poprzednie, gdyż no nie uczestniczymy bezpośrednio w walce. A szkoda. O, czy tam widzę główkę? Nie, to jest tarcza. Dobra. Dobra. Robert, co zrobimy? Myślę, że warto byłoby spróbować się wepchnąć w końcu na górę. Tym bardziej, że przybyły posiłki, więc warto zająć własne miejsce i chociaż umoczyć chociaż raz miecz Roberta we krwi.
Niestety nie wzięliśmy tarczy, kosztem po prostu dodatkowej amunicji. Ale myślę, że sobie poradzimy. Miejmy nadzieję, że sobie Robert poradzi, że ochronią go tarcze towarzyszy, którzy wolą strzelać z kusz zamiast osłaniać się tarczami. Doskonałe AI. No w sumie to nikt raczej już nie ostrzeliwuje tej drabiny, no w końcu Robert zdjął większość przeciwników, większość łuczników, o, to jest dobre słowo. Przeciwnicy to oczywiście nie byli, ale no, przepraszam, nie, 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 nie zrzućcie mnie, nie zrzućcie mnie, ludzie. Ja chcę przejść, znaczy Robert chce, nie! Idioci! God damn it. Jesteście idiotami. Dobra, wiecie co? Taka rzecz, którą niedawno się nauczyłem. <laughs> Teraz będę się cofać. Rzecz, którą się niedawno nauczyłem dzięki komentarzowi, za to bardzo dziękuję. Za który bardzo dziękuję. God damn it, god damn it. Niby się cofacie, ale dobra, teraz możecie atakować. Wszyscy atakować. Plus właśnie oblężeń i zarówno po stronie oblegającej, jak i stronie oblężonej. No to jest taki, że możemy tutaj wydawać rozkazy wszystkim jednostkom, nie tylko własnym jednostkom, również sojuszniczym. I ten rodowski sierżant właśnie powinien dostać nagrodę roku za zdradę. Jeśli byłaby kiedykolwiek nagroda roku za zdradę. No, walnij! Robercie! Wiecie co? Jak nic nie robicie, to proszę bardzo. Tak właśnie wykorzystamy naszą kuszę. Strzał w głowę. Tak się efektywnie wykorzystuje... Ej! To było dziwne. Tak się efektywnie wykorzystuje kuszę właśnie. Proszę się odsunąć na moment. Proszę mnie nie pchać. Proszę nie zostawić Roberta w spokoju. O, okej, ty się wbiłeś. Dobry pomysł, milordzie. Znowu próbujecie mnie zrzucić. Przysięgam, że jeśli znowu spadnę, to wszystkich was kuźwa do kopalni dam, czy coś. Nic nie widzę. Absolutnie nic nie widzę. Nie wiem, do czego strzelać. Robercie, znajdź jakiś cel. O właśnie, to doskonale. Ła. Goddammit! Zabiję ich. Zabiję ich wszystkich.
Za bardzo nie wiem, o czym mam z wami jeszcze rozmawiać. Jak widać, oblężenie nie idzie po myśli Roberta, po naszej myśli. Czy jest jakieś wejście zapasowe? Cokolwiek, żeby zrobić. Na razie będziemy na to się patrzeć. Jak tu biegną sobie. Proszę bardzo. Oddziały. Niby mógłbym nimi porozkazywać, ale czy to naprawdę cokolwiek zmieni? Raczej nie. Jest drabina tylko jedna, więc żadna taktyka tutaj po prostu nic nie zmieni. To jest taki gardzieł, na który trzeba się... Pomyślmy. Najlepszą opcją byłoby... Tak sobie myślę, co by było dobrze zrobić. Myślę, że najlepszą opcją byłoby zdobycie przyczółka tam na górze. Wtedy będziemy mogli to wykorzystać. No, ale jak na razie musimy tylko czekać na to, kiedy będziemy mogli w końcu spokojnie wskoczyć i zalać wrogów, tak? Ci żołnierze tam do góry, to właśnie umierają. Oni muszą tam wyrąbać sobie przejście. Kiedy zrobią to, to reszta oblężenia będzie miała ułatwioną sprawę. Co w sumie sam utrudniłem niestety, wydając rozkaz cofnięcia się tutaj i utrzymywania pozycji. To był ten błąd, który popełniłem. No, niestety trochę to nam zaszkodziło, ale miejmy nadzieję, że straty nie będą zbyt liczne. W takim wypadku powinniśmy jednak skorzystać z naszej kuszy. Skoro widzę tam ich jakąś twarz, to chciałbym ją trafić. Byłoby miło. Tam widzę jakiś... Niestety nadal znajduje się pojedynczy strzelec, który napastuje od boku no, żołnierzy. Niestety Robert nie jest w stanie nic z tym zrobić z pozycji, na której aktualnie się znajduje. Na szczęście może potrafiać w głowę tamtejszych piechurów. Co jest dziwne, za bardzo niewielkie obrażenia. Niby trafienie w głowę, a jednak to nic nie robi. <gasps> Czyżby to był jakiś z lordów? Już nie. Czyżby to był Jarajek? Nie wiem. Dobra, dobra. Gdzie jest ten przeciwnik? Wychylcie główki dla Roberta, proszę bardzo. Uśmiechnijcie się i dostańcie bełtem w twarz. O, tam jesteś. Dobra, dobra. Widzę jakiegoś kusznika. Przepraszam, łucznika, ale no, to już był raczej czas przeszły, powinienem tutaj użyć. Napiję się wody.
W miarę pomaga ta woda na kaszel, ponieważ moje problemy polegają głównie na flegmie. Czyżby skończyły się nam oddziały? Czy może jednak wyrąbaliśmy po prostu przyczółek? Tak czy inaczej, no na pewno przynajmniej coś się dzieje na polu bitwy. Miejmy nadzieję, że to raczej wyrąbywanie już przejścia, aniżeli po prostu mogły się nam, no właśnie, mogły się nam skończyć oddziały, albo mogliśmy po prostu wyrąbać te przejście, a wszystko wskazuje na to, że jednak wyrąbaliśmy. Chociaż nie. Przepraszam. Pomyliłem się. Niestety skończyły nam się oddziały. Jak wesoło, nieprawdaż? Robert został... Nie, nie trafisz mnie. Robercie musi wygrać ten pojedynek na... Jeśli nas trafi, to będzie koniec. Tak! Trafienie! Dobra. Jedyne zagrożenie dla Roberta w zasadzie się skończyło. Dobra, spróbujmy samotnie wygrać to oblężenie. Nieprawdaż, Robercie? Wróg jest po prostu zbyt przerażony, by wyjść. Jeszcze jeden! Nie! Jeśli trafi Roberta! Wszystko zostanie stracone. Potrzebujemy bełtów. Nowych bełtów. Ale skąd wziąć nowe bełty? Tych nie weźmiemy. Jeju, to było bliskie. No w zasadzie trafiło. Tam jesteś. Nie! Dostrzegłem jego twarz przez szparę. Ej, ta bitwa poszła w zasadzie po naszej myśli. Tak, okej, musieliśmy się wycofać, ale jednak, no udało się. Straty wroga były większe najzwyczajniej w świecie. Dobra, teraz czas. No, wychyl główkę, wychyl główkę dla Roberta. I uśmiechnij się szeroko. O, dokładnie tak. Nie, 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 dokładnie tak. Proszę się nie ruszać na moment. Ty podła szumowino, przestań strzelać w moich żołnierzy, w żołnierzy Roberta. Tak w sumie. Przepraszam za tą fuzję, która się ostatnio dzieje. Nie potrafię już mówić tak po prostu. <laughs> Powiedzmy, że trochę bardziej przyjąłem kontrolę nad Robertem. Bo Robert i ja to jedna osoba, ha ha ha, nie spodziewaliście się, co? Nie, wcale, to nie jest jedna osoba. <laughs> Nie mam na imię Robert. Tak, Robert to nie moje imię. Robert to imię Roberta. Spodziewaliście się tego? Ja nie. Dobra. <laughs> Już mi się kończą tematy do rozmowy.
Po prostu strzelam rękami Roberta w łuczników na blankach i poza tym no nic się specjalnego nie dzieje, jak widać. Co prawda wkrótce powinno się skończyć nordą żołnierze, ponieważ no przynajmniej około 150 poległo, z tego co pamiętam, jeśli to dobrze zapamiętałem, podczas naszego pierwszego szturmu. Okej. Nie ruszaj się, proszę. Okej. Jedno zagrożenie dla naszych żołnierzy z głowy. Szkoda, że nie został w głowę, bo można byłoby to powiedzieć dosłownie. <laughs> Dobra, jak obejść tego pana? Przepraszam, przepraszam. Rozumiem, spieszycie się, ale próbuję tutaj pobawić się w snajpera. To chyba nie jest konieczne, ponieważ z tego co widzę, większość łuczników wroga zdołaliśmy już wyeliminować. Tam na pewno są, o właśnie, tam jest pojedynczy, ale nim się już zaraz zajmiemy. Okej, gdzie by się tu przemieścić? Tutaj. <coughs> To będzie jakiś dłuższy odcinek. Dobrze. No, dobrze. Nie, nie dobrze. Myślałem, że go trafię w głowę. Niestety. Cofnął się? Uciekł. Czyżby wiedział, że strzela do niego sam Robert? Czyli ten tłum po prostu mnie zasmuca. Faktycznie. Kiedy się patrzy na coś takiego, to w sumie człowiek potrafi stwierdzić, że rozgrywka w Warbandzie niestety jest powtarzalna. Ale kiedyś tak wyglądały oblężenia. No dobra, przesadzam. Powinni dodać. Cieszę się bardzo na ulepszone oblężenia w Bannerlordzie. Z bardzo miłą chęcią zakupię tę grę. Spróbuję oczywiście ją również nagrać jak najszybciej po premierze, ale niczego nie obiecuję, ponieważ najzwyczajniej w świecie mój komputer może nie dać rady nagrywać Bannerlorda, ponieważ mój komputer no, nie jest najlepszej jakości. Powiedziałbym nawet, że jest w kategorii gier, komputerów kiepskich. Fakt, że tak płynnie chodzi tutaj, no dobrze, może przesadzam, tak? Przesadzam, ponieważ niedawno go ulepszałem, ma nowy procesor, nieco RAM, na pewno jest to wiele lepiej niż kiedyś miałem, ale mimo wszystko no nie czuję, jakby to był, nie czuję, żeby to była jakaś hiper dobra maszyna. Dlatego mam zazwyczaj w świecie obawy i o, wygraliśmy. Tak po prostu wygraliśmy.
Niestety straciliśmy aż 3 strzelców. O! I Uxkhal zostało zdobyte, moi drodzy. Jak miło. Zobaczymy, komu przypadnie to Uxkhal. Warto było sprzedać te rzeczy. Ponieważ pamiętajmy... Nie, przepraszam. To jest tarcza Roberta. Warto pamiętać, że no wzięliśmy przepraszam bardzo. Na moment. Nie wiem, czy to było słychać. Ja miałem uchylone okno, a na dworze zaczął bić dzwon. Co najzwyczajniej w świecie no sprawiło, że... Nie wiem, czy to słyszeliście, ale nie chciałem wam, żeby to wam przeszkadzało. Ale myślę, że i tak się teraz pożegnamy. Ej, chwila, to za tarcza. Jakaś fajna? Opór 17. W sumie daj to. A sprzedamy chyba tę tarczę. Ta wydaje się fajniejsza. Tak więc tą sprzedamy. Kupimy zapasy. Może nie bochenki, tylko to. O właśnie. No i co? Mam nadzieję, bo zdobyliśmy Uxkhal, tak więc być może król Gravet przyzna Uxkhal Robertowi? Nie, jakoś w to wątpię, ale zobaczymy. Tymczasem jednak się z wami pożegnam. Mam nadzieję, że wam się podobało. Tak więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, jeśli się podobało. I do zobaczenia w następnym odcinku przygód Roberta w grze Mount & Blade Warband. Hej, hej!